Uwaga kierowcy! Od 30 lipca w Kozienicach planowane jest przez wykonawcę i inwestora, czyli Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad, sukcesywne wprowadzanie czasowej organizacji ruchu na ulicy Lubelskiej. Zmiany organizacji ruchu wiążą się z reorganizacją sygnalizacji świetlnej na skrzyżowaniu ulic Radomskiej, Lubelskiej, Warszawskiej, reorganizacją sygnalizacji świetlnej na skrzyżowaniu ulicy Radomskiej z ulicą Wójcików, a także zamknięciem mostu nad rzeką Zagożdżonką w ciągu ulicy Lubelskiej, zamknięciem wlotu ulicy Młyńskiej od strony Lubelskiej i wprowadzeniem objazdu ulicą Przemysłową i ulicą Wójcików. Pojawią się więc utrudnienia w dojeździe na odcinku ulicy Lubelskiej między ulicą Przemysłową a mostem na rzece Zagożdżonce oraz między mostem na Zagożdżonce a ulicą Batalionów Chłopskich. Prace remontowe prowadzone są też na ulicy Sikorskiego, w związku z czym na czas remontu tu również wprowadzona jest czasowa organizacja ruchu. Teraz zamknięty jest odcinek drogi od ulicy Solidarności do zjazdu do szpitala. Rozbudowa ulicy Sikorskiego obejmuje poszerzenie drogi, budowę ronda na skrzyżowaniu Solidarności i Kasztanowej oraz budowę ścieżki pieszo-rowerowej. Wykonawcą robót jest firma Budomont z Kozienic, która odpowiada za czasową zmianę organizacji ruchu.